Siemano, mamy rano, witam Was w kolejnym vlogu z serii Gruby Remont Niedźwiedzia. Tutaj mamy takie kombinacje alpejskie, zaczynamy dalszą część składania, czyli tutaj idzie filtr. No i odważniki musiałem zdjąć, no ponieważ tutaj się wkręca śruby, bo w tych ramkach jest gwint. Tutaj musiałem przewody poprzekładać, te od chłodzenia oleju przekładniowego, ponieważ były wpuszczone tu z boku, traktor był tylko uruchamiany do do sprawdzenia wycieków, przecieków i do takiego chwilowego dotarcia, znaczy się sprawdzania, czy w ogóle wszystko chodzi. I one były wpuszczone tutaj tędy. Niestety oryginalnie. One muszą wchodzić tędy, ponieważ tu nie założymy ramki, tej, która jest z tamtej strony założona. Tutaj Franio był z Tomkiem, rurkę przeprawili z rana, na szybkości pojechali dalej działać. No i co? I taki dzisiaj dzień montażu. Tutaj muszę zrobić opaski jakieś, mam przewód, tak więc biorę kamerę na głowę. Cyk. Mierzymy przewód, co to będzie? 20? 22? Cyk. Ile tu mamy? 22. I teraz mierzymy coś takiego, żeby rozciąć i przepleść. Tutaj ile jest? 25, to jest za duży. Tutaj 20 pewnie, trochę za mały. No a jak rozetniemy, nasadzimy i na trytytki zrobimy, to powinno być wszystko ok. Tak więc takie przymiareczki. Chyba całe oplotę, żeby się nie przecierały. Tutaj na pewno trzeba, tam pod spodem. Tak więc chyba nie będę się rozwarstwiał i zrobię po prostu wszystko w opasce. Tak więc do dzieła. Trzeba iść po brzeszczota. Uparty. Nigdzie nie idę. A więc jak widzicie, zabawy jest sporo. Jednym może się wydawać, że Można złożyć taki traktor w 2 dni. Ale jeżeli chcemy to dopieścić, to i tak nie daje gwarancji, że tu nic nie będzie ciekło, że on będzie chodził, ale po prostu się staramy, żeby to w jakimś stopniu miało ręce i nogi. No przecież można to zakręcić, wszystko skręcić i jechać w pole już robić. No ale co? Rok czasu przewód nam wysadzi, wypompuje cały olej, zanim zauważymy, albo o ile zauważymy, no niby jest kontrolka od skrzyni, albo będzie zegar, tak? Ale jak operator nie zauważy, nie wiadomo kto będzie jeździł, spali. Co spali? Pompy, żółwia, zająca, znaczy się żółwia nie, zająca się pali i taki oto będzie finał tej całej przygody. Dlatego na spokojnie, powolutku wszystko zrobimy, jest jeszcze czas, kombajn też zdążę zrobić, tak więc na spokojności sobie tutaj działamy i próbujemy to założyć mniej więcej. Będzie elegancko? Będzie gitara, a nie elegancko. Jak to tutaj poprzekładać teraz, żeby to było dobrze, co? A więc witam po krótkiej przerwie. Szoko chciał dobrze zrobić to przewodem, ale niestety tam jest zbyt ciasno i po prostu nie nasadzę ich i tu brakuje już, za krótkie są węże, dlatego muszę zrobić takim sposobem jak w Ursusie 1014, czyli zwykły taki fartuch gumowy. O, obwijamy dookoła zawinięciem do dołu, żeby woda nie wchodziła i będzie to się trzymało i tak samo od spodu damy i tutaj może akurat wrzucę przewód, zobaczę jak to będzie, żeby to na ścisk było. Tak więc nie wymyślamy i robimy, bo czas leci, roboty jest, niby brat ma się dzisiaj za kabinę wziąć, ma ogarniać, myć uszczelki, wkładać szyby na spokojnie. Każdy będzie miał jakąś swoją robotę, żeby nie wszyscy robili wszystko, bo wiecie jak to jest, jak każdy robi. Jak jeden robi, no to mniej więcej wie powolutku, gdzie dokręcił, gdzie nie dokręcił, a jak będzie trzech robiło, no to wam powiem, że to słabo mogłoby być. Dobra. I obcinamy opaseczki, żeby tu nie dyndały nam. Op. No i dobra. Gitarka.
Jeszcze pod spodem i będziemy montować kolejną ramkę, filtr i powiem wam, że będzie to w końcu wyglądało. Jeszcze dzisiaj pomaluję ten przód, żeby siatkę założyć, żeby jak najmniej elementów po prostu było tutaj, gdzie jest. No i czekamy na rozdzielacz. W poniedziałek mam nadzieję, że dojdzie. I będzie dzień czasu na pewno zabawy z montażem, tu żeby go umocować, jeździć, pozakuwać przewody na wymiar, chyba że uda się kupić takie przewody wkręcane na wymiar, ale wątpię. Tak więc działamy dalej. A więc tak to się już prezentuje. Tutaj filtr założony. Trzeba jeszcze chłodnicę zamontować tutaj. Jaki klakson, chociaż klakson i tak mam w planie jakiegoś fanfara założyć przy kabinie tutaj, z tej strony gdzieś, bo tutaj jest butla i od butli trójnik, który idzie do zegara, będzie po prostu szedł do fanfara. Tak więc zobaczymy, jak to będzie, ale z fanfarem to w ogóle to taka kosmetyka będzie to już chyba po żniwach albo na kiedy indziej. Tak więc taki przedsmak też tutaj wam zdradzę, że coś planuję, a co wyjdzie, to tego nie wiem. Tutaj opaska mi pękła przy dociąganiu. Nie wiem, pojadę, kupię może takie szersze, poszerzane te opaski, bo to jest taki badziew, a tutaj to jest takie drugie serducho niedźwiedzia, czyli turbosprężarka, która dodaje mu kopa. Tak więc no tak to się niestety prezentuje. Tutaj opaski, no myślę, że się potem odkręci to wszystko. Tak więc skręcamy i działamy dalej. A tutaj zobaczcie, nawet udało się kupić oryginalną gumę Ursus. Ta, Ursus, Srursus. Pamiętajcie, nie mylcie tego, że to jest oryginał. Ursusowskich części nie ma od 2000 któregoś roku, czy 90 któregoś, z tego co się orientuję. To tylko została nazwa. No ale spośród tych wszystkich, no to jeszcze jak cię mogę, jeżeli chodzi o gumy, no to te z napisem Ursus jeszcze jakiś czas wytrzymują, a reszta to w ogóle, wam powiem, szkoda zachodu. Co to za opaski, że się urywają? Zobaczcie. Jaka beznadzieja. Nie no, tak nie może być. Trzeba jechać jakieś opaski kupić normalne, bo to tak nie może być. Przecież ja nawet tego nie dociągłem. Zaraz ktoś powie, że śrubokrętem. Tu ma być dorypane, tu nie ma być prawa dostępu żadnego kurzu przez tą gumę. Bo te gumy też ktoś, te gumy, te rury też jakiś mądrala wykombinował, że one nie są okrągłe, tylko z dwóch części robione. I tu są takie ranty. No i niestety tutaj guma nam odpowiednio nie dolega.
Może bez przedłużki, co ja taki silny jestem. Przecież tak z wyczuciem robię. To ja śrubokrętem mocniej dokręcam jak tą grzechotką. Wbiło się. No niby. Jeszcze z pół obrotu. No i dobra, starczy, bo pęknie. I tak trzeba jechać po dwie te opaski. Popatrzeć, co jeszcze trzeba przywieźć. Można montować rurkę dalej. Tak więc o, tutaj jest kolejna. To jest jeszcze chyba oryginalny, może nie wiem czy oryginalny, ale na pewno z 10 lat wstecz kupywany, ponieważ takiego przewodu dzisiaj nigdzie nie kupicie. To jest od sprężarki. Tak więc sobie wyczyścimy go. Jakby był ładny, czarny, idziemy go umyć i dopiero będziemy zakładać. Tak jak widzicie, powolutku, a do przodu, a niedźwiedź już będzie wyglądał jak traktor. Już wygląda taki a la go-kart. No najważniejsze, co tutaj do zrobienia jest, tutaj to pestka, no i z instalacją będzie pierdu, pierdu, pierdzielenia i jeszcze więcej. Najważniejszy jest, jak dla mnie na chwilę obecną, rozdzielacz i wyprowadzić EHR-y, póki nie ma kabiny, chociaż kabinę może sobie zamontujemy przy tym rozdzielaczem, żeby później gdzieś tam coś nie kolidowało, ale dopóki tego nie mam, to nic za bardzo nie robię. Podłoga już jest skręcona, tutaj jeszcze Franio swoim okiem rzucił. Wszystko było robione tak, jak ten traktor był rozbierany, ponieważ ja robiłem zdjęcia albo zapisywałem sobie na kartce, zaznaczyłem markerem, jest poustawione tak. Mówi, że tutaj gdzie jest blokada, tu o, żeby tutaj nie było żadnego luzu. No tutaj jest luz, trzeba po prostu na tym wodziku to rozkontrować i skręcić i zakontrować na nowo. Rurka jest przestawiona, to już chyba mówiłem. No i tak naprawdę tutaj już będzie wszystko, jeżeli chodzi. No tutaj trzeba będzie prowadzić, jak już będzie kolumna, cała kierownicza kolumna. Cały panel sterowania będzie zamontowany, linka do obrotomierza, instalację można prowadzić do alternatora, jak i do przednich świateł, zaraz światła zakręcę. Tak więc tak powolutku do przodu idziemy i już powiem Wam, że to naprawdę zaczyna wyglądać. Walory tej maszyny pokazują się na nowo, tak więc niedźwiedź umarł i zmartwychwstanie.
A teraz będziemy wkładać najważniejszą część maszyny, czyli kierownica, bo bez niej przyjemność z jazdy byłaby żadna. Tylko nie wiem, gumy te nie wiem, czy dostanę tutaj, żeby założyć na ślimak. No zobaczę, na razie, na chwilę obecną po prostu wrzucę kierownicę, przyłapię na dwie śruby. No i będziemy sobie później myśleć co jak. Na razie nie będę zabezpieczał, wbijał tego. Tak więc widzimy się po włożeniu.